Siema, dzisiaj nagrywamy Minecraft Telepatia z Pluszowym.
Mhm.
3, 4. Okej. No ale... Dobra, 3, 4. O.
I skąd ci się to wzięło? Dobra, teraz musimy zgadnąć.
No bo...
Ja już wiem, ja już wiem.
Nie, ja też wiem, dobra.
Wiem, wiem, mam. Ja już mam.
Dobra, gotowy?
Dobra, no.
3, 4. No jak?
No chłopie! No patrz, tu masz gniazdo pszczół, a ul to jest prawie to samo, bo to się chyba, no dobra.
No tak samo, ale z gniazda wyżej. Dobra, idziemy dalej, nie ma sensu.
Ej, sernik jest na górze, no.
Sernik, dobra, 3, 4. No ale...
Typie, ty już to dałeś.
I co z tego? 3, 4. No jak pludzik?
Jak ty się do mnie odezwałeś?
Dobra, pluszowy.
No, dobra, no następny blok to już musisz zgadnąć, bo jak nie, to no.
Ty też. 3, 4. No ale...
Przecież w pomarańczowości idziemy przez cały czas. Dobra, to teraz jak nie zgadniesz, to będzie źle, ale ja już wiem, co ty możesz dać, no.
Dobra, gotowy?
Trzy.
3, 4. No.
No, terakota, a konkret to jest to samo.
Dobra, dawaj.
Praktycznie.
Już masz?
Dobra, to już teraz musisz zgadnąć, no. Trzy.
3, 4. No nie no!
Chłopie, my idziemy w terakoty. Tu był konkret, tu terakota, no to tu też terakota pomarańczowa.
Dobra, dalej.
Dobra. No. Trzy.
3, 4. No.
<laughs> No, jestem gotowy.
Dobra. Gotowy? 3, 4. Ale czemu shulker? Czemu?
Jakbyś dał łóżko, to ja bym dał inne łóżko. Logika. Dobra, ja już wiem.
Dobra.
Fioletowy plus pomarańczowy to się równa.
O czym ty gadasz?
Ja już wiem. No, musimy teraz zgadnąć.
3, 3, 4. Nie no. Ale idziemy w pomarańczowy!
No chłopie. A kto powiedział, że ma być pomarańczowy?
Nie.
Dobra, teraz jak nie zgadniesz, no to lipa. Ty poczekaj, pomarańczowy plus brązowy.
To będzie to.
To może być tylko jedno. No. Trzy.
3, 4. No brązowy jasny!
Y.
Dobra. Ostatnie. Jak nie ma, to przegrywamy odcinek. Dobra, gotowy? 3, 4. Dobra, nie, ja już tobą nie gram. Nara. A wy jeśli chcecie drugą część, to dajcie subika oraz lajka. Cześć!